Rozdział pierwszy. Nudny dziadek. Józek, wstawaj, wstawaj! Głos mamy zabrzmiał z kuchni jak trąbka alarmowa. Zaspany chłopiec przewrócił się na drugi bok i mruknął spod kołdry. Mamo, ale dzisiaj przecież miało być wolne, bo jest jakieś tam święto. Nie jakieś tam, tylko święto niepodległości, odparła mama z powagą, ale i z uśmiechem. I właśnie dlatego masz wstać, bo chciałabym, żebyś poszedł z dziadkiem na defiladę. Józek otworzył jedno oko. Delfiniadę? Zapytał przeciągle. Widziałem już delfiny nieraz, wolę spać. Mama przewróciła oczami. Defiladę, głuptasie! Nie udawaj, że nie wiesz, znam te twoje sztuczki. Ale mamo, naprawdę nie mogę, bo jestem już umówiony. Spróbował ostatniej deski ratunku. Z kim się umówiłeś? Zapytała mama, opierając ręce na biodrach. No, z kolegami, na Fortnite'a. Mama westchnęła i pokręciła głową. Fortnite poczeka, a dziadek nie. Nawet nie wiesz, jak bardzo się cieszył, jak mu powiedziałam, że z nim pójdziesz. Nie chcę, żeby szedł sam. Będzie tam mnóstwo ludzi. Józek burknął. Ale mamo, dziadek jest trochę, no wiesz, nudny. Nie ogarnia telefonu, nie mogę z nim pograć w piłkę, a jak coś mu tłumaczę, to patrzy, jakbym mówił po chińsku. Wiem, że to mój dziadek, ale czasem mam wrażenie, że on jest z obcej planety, na której nie znają mojego języka. Mama uśmiechnęła się tajemniczo. To dziś będzie dobra okazja, żebyś nauczył go swojego języka. Ubieraj się, za godzinę masz iść po dziadka. Z tymi słowami wyszła z pokoju. Józek westchnął przeciągle i wcisnął głowę głębiej w poduszkę. Ech, chciałem sobie pospać, pograć z chłopakami, a tu nudna defilada. Co ja tam będę robił z dziadkiem? Mruczał pod nosem, zakrywając się kołdrą aż po uszy. Zasnęło mu się znowu w mgnieniu oka. Józek! Głos mamy wyrwał go z drzemki. Myślałam, że ty już dawno wyszedłeś. Miałeś iść po dziadka. On pewnie już na ciebie czeka. Chłopak zerwał się z łóżka jak oparzony.
O nie, tylko nie to, jęknął. Wciągnął w pośpiechu spodnie, założył bluzę na lewą stronę, potem poprawił. Zębów nie zdążył dobrze umyć, a brązowe włosy sterczały mu jak igły jeża. Wybiegł z domu, burcząc pod nosem. Zapowiada się ultra nudny dzień. A miało być tak pięknie. Dziadek mieszkał 4 ulice dalej, w starej kamienicy z zielonym balkonem. Gdy Józek dobiegł z językiem na brodzie, zobaczył dziadka stojącego przed bramą i zamarł. Dziadek wyglądał jak postać z filmu. Miał na sobie elegancki, ciemnozielony mundur z błyszczącymi guzikami, a na piersi kilka medali, które połyskiwały w listopadowym słońcu. Dziadku! Zawołał chłopiec z niedowierzaniem. Mama mówiła, że idziemy na defiladę, a nie, że masz występ w teatrze. Dziadek roześmiał się serdecznie. No widzisz, młody człowieku, odparł z uśmiechem. Życie jest jak teatr. Świat to jedna wielka scena, a ludzie są tylko aktorami odgrywającymi przypisane im role. Pochylił się lekko do wnuka i dodał ciszej: a dziś gram najpiękniejszą rolę. Polaka, który pamięta i świętuje wolność. Dlatego trzeba się ubrać odświętnie, z szacunkiem. A te błyszczące rzeczy to prawdziwe medale? Zapytał Józek, podchodząc bliżej. Prawdziwe jak najbardziej, ale o nich kiedy indziej, powiedział dziadek tajemniczo. Chodźmy, bo zaraz się zacznie. Ruszyli razem w stronę centrum miasta. Józek szedł obok dziadka, trochę przygarbiony, kopiąc kamyki po drodze. Nie wiedział, o co zapytać. Zerkał ukradkiem na dziadka. Na jego poważną twarz, siwe włosy i błyszczące medale. I próbował wymyślić, co by tu powiedzieć. Może zapytać, czy mu nie zimno? Nie, głupie pytanie. Może już wiem, skąd ma te medale? Albo nie, pewnie zaraz zacznie długo opowiadać. Westchnął cicho. Ech, wiedziałem, że to będzie nudny dzień. A mogłem teraz pykać w Fortnite. Pomyślał z rezygnacją i już chciał znowu kopnąć kamyk, gdy nagle głos dziadka przerwał ciszę. A wiesz, Józiu, co to znaczy niepodległość? Chłopiec wzruszył ramionami. W sumie nie bardzo.
W szkole mówili coś o historii, ale nigdy tego nie mogłem zapamiętać. Za dużo jest tych dat, tych wszystkich wydarzeń. Wolę matematykę. Tam przynajmniej wszystko się zgadza. Dziadek uśmiechnął się pod wąsem. Kiedyś, Józiu, Polski nie było na mapie świata. Zniknęła, jakby ktoś ją wymazał gumką z kartki. Ale w sercach ludzi wciąż istniała. Byli tacy, którzy nie chcieli się pogodzić z tym, że ich ukochanej ojczyzny nie ma. Walczyli, żeby znowu była wolna, żeby mogli mówić po polsku, uczyć się i żyć po swojemu. Józek spojrzał na dziadka szeroko otwartymi oczami. Zniknęła? Jak to? Zniknęła z mapy. Jak w grze, kiedy znikasz z planszy. Dokładnie, przytaknął dziadek z uśmiechem. Ale wielu oddało swoje życie, by na nowo narysować kontury Polski na mapie. Nie ołówkiem, ale odwagą, wiarą i miłością. Józek zaśmiał się cicho. To brzmi jak jakaś trudna misja. Oj, bardzo trudna. Trwała aż 123 lata, powiedział dziadek. I uczestniczyło w niej mnóstwo osób, byśmy dziś mogli sobie tak spokojnie iść ulicą przystrojoną biało-czerwoną flagą. 123 lata, powtórzył chłopak z szeroko otwartymi oczami. Przecież to jak cała wieczność. Nikt tyle nie żyje. Dziadek roześmiał się cicho. No właśnie. Dlatego o wolność walczyło wiele pokoleń. Dziadkowie, pradziadkowie, prapradziadkowie. Każdy robił, co mógł. Jeden walczył z bronią, inny pisał książki. Ktoś inny uczył dzieci po kryjomu, żeby pamiętały, kim są. Józek zamilkł. Spojrzał na dziadka z innej strony. Już nie jak na nudnego staruszka, ale jak na kogoś, kto zna tajemnice, o których on sam nigdy nie słyszał. I choć jeszcze rano wolałby siedzieć przed ekranem, teraz czuł, że to może być ciekawy dzień. Rozdział drugi. Tajemnica dziadka. Miasto tętniło życiem.
Ulice udekorowane biało-czerwonymi flagami wyglądały jak morze falujących kolorów. Gdzieś w oddali słychać było dźwięk trąbek i bębnów. Oho! Zawołał dziadek. Zaczyna się! Józek, który jeszcze niedawno marudził, nagle zapomniał o wszystkim. Gdy tylko zobaczył pierwsze maszerujące oddziały, jego oczy zrobiły się wielkie jak pięciozłotówki. Wow! Wykrzyknął. To lepsze niż w grze. Orkiestra wojskowa grała marsze tak głośno, że aż drżał bruk pod nogami. Równo kroczący żołnierze, błyszczące mundury, powiewające sztandary. Wszystko to wyglądało jak z innego świata. Potem pojawiły się wozy bojowe, czołgi, armaty i transportery opancerzone. Dziadku, a to jaka ekipa? Zapytał Józek, pokazując palcem na żołnierzy w zielonych beretach. Dziadek zaśmiał się serdecznie. To nie ekipa, tylko oddział. Każdy żołnierz ma swój stopień, swoje zadanie, ale wszyscy muszą działać jak jeden organizm, jak w tej twojej grze, w tym, jak mu tam, Fortnicie? Fortnite, poprawił go Józek z dumą. No właśnie, przytaknął dziadek. W grze też każdy ma swoją rolę. Jeden buduje, drugi broni, trzeci atakuje. A w wojsku to samo, tylko że na serio. Tam nie ma zabawy, ani drugiej szansy. Chłopiec poczuł w sobie rosnącą ciekawość. A te w niebieskich mundurach wyglądają jak superbohaterowie. To lotnicy, wyjaśnił dziadek. Ci, co strzegą naszego nieba. W tym momencie z daleka dobiegł szum. Wszyscy podnieśli głowy. Nad nimi przeleciała eskadra samolotów F-16, zostawiając za sobą smugi w kolorach biało-czerwonych. Ale czad! Krzyknął Józek. Dziadku, patrz! Patrzę, patrzę, uśmiechnął się dziadek. I za każdym razem mam dreszcze. Ludzie wokół klaskali i machali flagami. Nagle mały chłopiec stojący niedaleko Józka wypuścił z rąk swoją chorągiewkę. Wiatr porwał ją prosto na jezdnię, gdzie nadciągała maszerująca kolumna żołnierzy. Józek nawet się nie zastanawiał.
Rzucił się do przodu, dopadł chorągiewki i szybko ją podniósł, zanim dotarła do butów maszerujących wojskowych. Żołnierze zauważyli to i przechodząc obok zasalutowali w jego stronę. Ludzie na chodniku zaczęli bić brawo. Dobrze zrobiłeś, chłopcze, zawołał ktoś z tłumu. Super postawa! Polska flaga to świętość! Dodała pani w czerwonym kapeluszu. Józek zarumienił się aż po uszy. Masz, niech dalej dumnie fruwa w górze, powiedział z uśmiechem. Dziadek patrzył na niego z dumą. Widzisz, Józiu, rzekł spokojnie. Czasem wystarczy drobny gest, żeby pokazać, że się coś szanuje. Józek spojrzał na flagę. W sumie to nigdy się nad tym nie zastanawiałem, dlaczego jest akurat biała i czerwona. Czemu nie niebieska albo zielona? Dziadek poprawił mundur i odparł: te kolory mają swoją długą historię. Po raz pierwszy biel i czerwień zostały uznane za barwy narodowe w pierwszą rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Zarówno biel, jak i czerwień odpowiadają kolorystyce godła państwowego, jakim jest biały orzeł na czerwonym tle. Biały to czystość i dobro, a czerwony to odwaga i waleczność. Razem przypominają, że nasz kraj zbudowany jest na sercu i honorze. Józek zamyślił się. Czyli to nie tylko przypadkowe kolory, to jak symbole bohaterów. Dokładnie tak, kiwnął głową dziadek. Ale pamiętaj, że bohater to nie tylko ten, kto walczy z bronią. Czasem bohaterem jest ktoś, kto po prostu dba o drugiego człowieka. Zanim Józek zdążył odpowiedzieć, orkiestra zagrała nowy utwór, głośny i dumny. Wtedy wszyscy wokół nagle zamilkli. Pierwsze dźwięki hymnu rozniosły się po całym placu. Dziadek stanął na baczność. Józek spojrzał na niego i zauważył, że jego twarz staje się bardzo poważna, a po chwili po policzkach spływają mu dwie łzy. Chłopiec poczuł, jakby coś ścisnęło go w gardle. Wokół panował wyjątkowy spokój, ale nie cisza. To był spokój pełen dumy. Ludzie śpiewali hymn. Każdy głos łączył się w jedno wielkie morze dźwięków. Józek poczuł ciarki na plecach. Nigdy nie słyszał tylu ludzi, którzy razem śpiewają jedną pieśń.
Spoglądał na twarze wokół siebie, skupione, poważne, ale też pełne radości. Wtedy pomyślał o tym, ilu ludzi musiało poświęcić swoje życie, żeby dziś mogli w spokoju stać tu, w tym tłumie i śpiewać razem hymn. To nie były tylko słowa, to była opowieść o odwadze, miłości do kraju i szacunku do wolności. Nad ich głowami przelatywały samoloty, zostawiając za sobą biało-czerwone smugi. Każda z nich zdawała się podkreślać wagę tego momentu. Momentu, w którym Józek po raz pierwszy poczuł, że historia naprawdę żyje w ludziach. Kiedy hymn się skończył, chłopiec nie powiedział ani słowa. Spojrzał na dziadka z szacunkiem, jakiego nigdy wcześniej nie czuł. Rozdział trzeci. Łzy szczęścia. Po zakończonej defiladzie ludzie powoli rozchodzili się w różne strony, a ulice zaczynały znów cichnąć. Flagi wciąż powiewały, a w powietrzu unosił się zapach ciepłych rogali marcińskich, które sprzedawano na rogu ulicy. Józek i dziadek szli obok siebie w ciszy, a echo ich kroków toczyło się po starych kamienicach. Chłopiec co chwilę zerkał na dziadka. Na jego twarzy wciąż widać było wzruszenie. W końcu Józek odważył się zapytać. Dziadku, a czemu przy hymnie stałeś tak na baczność, jak prawdziwy żołnierz? Dziadek spojrzał przed siebie i przez chwilę nic nie mówił. Potem westchnął cicho. Bo ja, Józiu, naprawdę byłem kiedyś żołnierzem. W jego głosie brzmiało coś, czego Józek nigdy wcześniej nie słyszał. Duma i tęsknota. Jak byłem młody, to walczyłem, żeby Polska była wolna. Józek aż się zatrzymał. Naprawdę? Ty walczyłeś o to, żebym ja mógł dzisiaj mówić po polsku. Tak, chłopcze, skinął głową dziadek. I powiem ci, że to uczucie, kiedy widzisz, jak twoja ojczyzna znowu jest wolna, to coś, czego nie da się zapomnieć. Wtedy człowiek rozumie, że wolność nie jest dana raz na zawsze. O nią trzeba dbać i doceniać ją. Czasem nawet o nią walczyć, choćby dobrym słowem, uczciwością czy odwagą. Józek patrzył na dziadka w ciszy, ze zdziwieniem i zachwytem. A to dlatego płakałeś, prawda? Zapytał cicho. Dziadek uśmiechnął się i pokiwał głową. Tak, to były łzy szczęścia.
Bo kiedy śpiewałem hymn i widziałem, jak tysiące ludzi trzyma biało-czerwone flagi, to pomyślałem sobie, że ta ofiara nie poszła na marne, że teraz dzięki poświęceniu wielu pokoleń patriotów możemy żyć, uczyć się, bawić i śmiać w niepodległej Polsce. Józek zamilkł na chwilę, a potem wypalił. Dziadku, ty jesteś bohaterem, prawdziwym bohaterem, jak z filmów i książek. Dziadek roześmiał się ciepło, aż echo potoczyło się między domami. Nie, mój drogi, ja się za takiego nie uważam. Robiłem po prostu to, co trzeba było robić. A bohaterem może być każdy, kto kocha swój kraj i drugiego człowieka. Nawet ten, kto pomaga komuś w potrzebie albo pilnuje, żeby flaga wisiała prosto. Bohaterem można być na wiele sposobów. Józek patrzył na niego z podziwem i sam nie mógł uwierzyć, że jeszcze rano uważał go za nudnego staruszka. Teraz widział w nim prawdziwego bohatera. Człowieka odważnego, mądrego i pełnego serca. W jego oczach dziadek stał się kimś, do kogo chciałby być podobny. Kimś, kogo historię warto pielęgnować. Po chwili dziadek spytał z uśmiechem. A wiesz, czemu masz na imię Józek? Nie. W sumie to nigdy się nad tym nie zastanawiałem, odpowiedział chłopiec, marszcząc czoło. Bo twój tata, kiedy był w twoim wieku, bardzo podziwiał Józefa Piłsudskiego. Człowieka, który pomógł Polsce odzyskać wolność i walczył o nią. Józek uniósł brwi. A kto to był ten Piłsudski? Dziadek spojrzał przed siebie, jakby widział coś daleko, daleko poza horyzontem. To pierwszy marszałek Polski i wódz naczelny wojska o ogromnych zasługach przy tworzeniu niepodległości, ale to już historia na inne nasze wyjście, odpowiedział z uśmiechem. Obiecuję, że następnym razem opowiem ci ze szczegółami, jak walczył o naszą wolność. Zatrzymali się na skrzyżowaniu, gdzie ciepły wiatr poruszał biało-czerwonymi flagami. Józek spojrzał na dziadka, po czym chwycił go z dumą za rękę. To kiedy znowu gdzieś pójdziemy, dziadku? Zapytał z błyskiem w oku. Dziadek uśmiechnął się szeroko. Choćby jutro, mój chłopcze, choćby jutro. Szli dalej razem, dziadek i wnuk, ramię w ramię. Jeden, który pamiętał, jak ciężko zdobywa się wolność, i drugi, który właśnie nauczył się ją doceniać.
Hej, jesteś tam jeszcze? Jeśli doceniasz to, co robimy, zostaw subskrypcję na kanale oraz komentarz i lajka pod tym filmem. Dla ciebie to nic wielkiego, a nam pomoże w tworzeniu kolejnych wciągających bajek. Dziękujemy i życzymy słodkich snów.